Kibicuję paraolimpijkom i paraolimpijczykom, bo jestem wielką fanką sportu w ogóle. A ten sport, który oglądamy w wykonaniu paraolimpijczyków, to jest sport przez duże S. A do tego wszystkiego mamy do czynienia nie tylko ze sportowcami, tylko z niesamowitego formatu ludźmi, którzy dla mnie są mistrzami dnia codziennego, którzy mają tyle wyzwań, tyle przeciwności losu, które muszą pokonać każdego dnia, żeby niejednokrotnie móc funkcjonować, rehabilitować się, żeby w ogóle dotrzeć na trening. Że zawsze pamiętam o tym, że to, czego dokonują paraolimpijczycy, to jest wielka rzecz. To jest wielka rzecz i to jest wspaniała lekcja, uważam, dla nas wszystkich. Tego, jak sobie radzić pomimo wszystko, jak sięgać po medale olimpijskie, ale przede wszystkim jak pięknie żyć i jak dawać przykład innym. Każdy paralimpijczyk, każda paralimpijka stanowi dla mnie wielką inspirację. Miałam niesamowitą przyjemność i zaszczyt spędzić najwięcej czasu z paralimpijkami, które są stypendystkami Fundacji UNAWEZA. Jako fundacja postanowiliśmy ufundować 10 stypendiów dla paralimpijek właśnie. Ale każde to spotkanie zapadło mi głęboko w sercu, bo każde to spotkanie było niezwykłe na swój sposób. I czasami, kiedy wstajemy rano i mamy ochotę powiedzieć, że czegoś nam się nie chce, że jest nam ciężko, że nie mamy siły, to warto, żebyśmy przypomnieli sobie, że są takie osoby jak paraolimpijczycy, którzy zmagają się z wyzwaniami dnia codziennego, którzy walczą, którzy sięgają po medale olimpijskie, ale tak naprawdę nie o medale tu chodzi, bo chodzi o to, żeby wciąż walczyć, żeby się starać, żeby wykonywać ten niesamowity wysiłek. I to dla mnie stanowi wielką inspirację, żeby się nie poddawać pomimo wszystko. Trudno mi jest powiedzieć, która z paralimpijek, który z paralimpijczyków jest najbliższy mojemu sercu, ale najwięcej czasu spędziłam z Różą Kozakowską, która szalenie mi imponuje. W tej drobnej posturze, w tym delikatnym ciele drzemie ogromna moc i to jest coś uderzającego, kiedy pozna się Różę bliżej. Miała bardzo trudne dzieciństwo, pochodzi z patologicznej rodziny, doświadczyła przemocy domowej, potem choroba, która rozwija się dynamicznie, a ona pomimo wszystko szuka rozwiązań, szuka wyjść przy wsparciu swojego niesamowitego trenera Piotra Kuczka, którego szalenie podziwiam i cenię.
Byli w stanie tuż przed Igrzyskami Olimpijskimi zmienić dyscyplinę sportu, w której Róża ostatecznie startowała na Igrzyskach Paralimpijskich, bo jej stan zdrowia nie pozwalał na start w skoku w dal. No i tym samym dostarczyła nam niesamowitych też sportowych emocji, tak? Dwa medale olimpijskie, srebrny medal w pchnięciu kulą i złoty medal w rzucie maczugą, rekord świata. No, ta radość, te emocje, które widziałam na jej twarzy, to było coś, co zapadnie głęboko mi w pamięć i coś, co jest ze mną. Ilekroć tylko o niej pomyślę, to widzę tę wielką, wielką siłę i wielką energię Róży, którą zaraża innych, bo stała się w tym roku osobą znaną szerzej, wiele nagród w plebiscytach, wiele wyróżnień i to bardzo dobrze, bo to propaguje w ogóle sport paralimpijski. To pokazuje, że mamy do czynienia z prawdziwymi superbohaterami, z prawdziwymi superbohaterkami, choć na co dzień nie noszą peleryn. Tak naprawdę pierwszy telefon do Polskiego Komitetu Paralimpijskiego wykonałam ja. I okazało się, że Polski Komitet Paralimpijski myślał właśnie o tym, żeby zadzwonić do mnie, więc mogę powiedzieć, że ściągnęliśmy się myślami i że to było tak, że trafiliśmy na siebie w najlepszym możliwym momencie. Zawsze interesował mnie sport paralimpijski, zawsze chciałam wspierać kobiety w sporcie, w ogóle w osiąganiu swoich celów i marzeń. I bardzo jestem dumna i czuję się wyróżniona z tego tytułu, że jestem ambasadorką polskich paralimpijek. Ale kiedy zaczęliśmy tę zbiórkę pieniędzy na stypendia dla polskich paraolimpijek, nie miałam przekonania, jak zareagują na to ludzie, bo jest tyle projektów, jest tyle osób, które wymagają wsparcia, jest tyle sytuacji, kiedy prosimy ludzi o to, żeby się zaangażowali. Ludzie nie zawiedli, kibice nie zawiedli, otworzyli serca i otworzyli portfele. 250 tysięcy to jest kwota, którą zebraliśmy do tej pory. 10 stypendiów dla polskich paraolimpijek, 10 rocznych stypendiów, ale zamierzamy kontynuować ten projekt, bo czujemy, że to ma głęboki sens, bo czujemy, że warto wspierać paralimpijki w drodze do kolejnych zawodów, do kolejnych igrzysk paralimpijskich i że potrzebują tych pieniędzy na to, żeby się rehabilitować, żeby pokryć koszty treningów. No, niejednokrotnie przecież muszą dzielić czas pomiędzy życie domowe, pomiędzy rehabilitację, Pomiędzy treningi. Ja wiem, jakie to jest trudne, dlatego mam nadzieję, że te stypendia chociaż w małym stopniu, ale pomogą im w tych przygotowaniach do Igrzysk Paralimpijskich w Paryżu i do zawodów, które są po drodze. Bardzo szybko te pieniądze zgromadziliśmy, te 250 tysięcy. Oczywiście nie byłoby to możliwe, gdyby nie niesamowicie inspirująca Corinne Klajda, która jest dobrym duchem tego projektu. Gdyby nie firmy, które zaangażowały się w to i dostrzegły w tym też wielką szansę, że warto sponsorować i warto wspierać sport paralimpijski. I to bym chciała bardzo podkreślić, że jest ogromna przestrzeń do zagospodarowania właśnie dla firm komercyjnych, które dostrzegają, że sponsorowanie sportu paralimpijskiego to jest właściwa droga i to jest coś, z czym chcą się identyfikować i coś, co chcą komunikować na zewnątrz. To jest dopiero początek, my się dopiero rozkręcamy, także będziemy zbierać na kolejne stypendia dla paralimpijek, będziemy wspierać paralimpijki w ich drodze w kolejne sportowe sukcesy i nie tylko sportowe, bo wielkim przywilejem jest towarzyszenie im również w codziennym życiu i możliwość osobistego kontaktu. Pamiętam, kiedy Corinne Klajda weszła do naszego biura Fundacji UNAWEZA i powiedziała, że no, skończyłam 50 lat, mam dwójkę dzieci, odniosłam sukces zawodowy, chcę coś zrobić dla innych, chcę zrobić coś dobrego. Zainteresowała mnie, ale ja chyba, przyznam szczerze, do końca nie wierzyłam, że ten projekt się tak wspaniale rozwinie. Corinne postanowiła przebiec maraton czterech pustyń. To są 4 ultramaratony na czterech pustyniach na różnych krańcach świata. Łącznie 1000 kilometrów w ekstremalnych warunkach. I Corinne, która nie była zawodową biegaczką, nie miała wcześniej tego typu doświadczeń. Ona po prostu pewnego dnia postanowiła, że chce zrobić coś ze swoim życiem, ale chce też podzielić się tym z innymi. I zaraziła nas tą ideą i zabraliśmy się do pracy, stworzyliśmy projekt, żeby ufundować 10 stypendiów dla paralimpijek i żeby Corinne, biegając, również mogła zbierać środki, żeby wspierać inne kobiety w drodze po ich marzenia i w drodze po kolejne sukcesy. I ten projekt wywrócił życie naszej fundacji do góry nogami, bo od tego momentu śledzimy uważnie losy wszystkich naszych podopiecznych. Od tego momentu śledzimy wszystkie zawody sportowe, A ponieważ jest 10 paraolimpijek, to no, każda ma swój kalendarz startów, więc tych emocji sportowych no, przybyło w naszej fundacji zdecydowanie. Kibicujemy każdej, trzymamy kciuki i zawsze podkreślam, że tak naprawdę nie o medale i nie o miejsca na podium chodzi, tylko o to, żeby walczyć, tak? Bo dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą i to jest... Ja myślę, że ten projekt zmienił nas wszystkich, zmienił tych, którzy są w niego zaangażowani, którzy mają okazję śledzić go na bieżąco. Bo w ogóle możliwość przebywania z osobami takiego formatu, o tak wielkim duchu, o takiej sile wewnętrznej, to jest coś, co inspiruje, co sprawia, że też moje życie stało się inne. To trudne pytanie, za kogo ja trzymam kciuki, bo trzymam kciuki za wszystkich, naprawdę. I nie ma w tym ani odrobiny kokieterii. <laughs> Oczywiście trzymam kciuki za Iwetę Faron, która jest podopieczną Fundacji UNAWEZA i naszą stypendystką. Bardzo, bardzo trzymam kciuki. Trzymam kciuki za naszych zawodników. Witek Skupień, który w biegach narciarskich ostatnio z dużymi sukcesami, srebrny medal na Mistrzostwach Świata, pokazał się ze wspaniałej strony, więc jest szansa medalowa w Pekinie, tak czuję. Ale czy tak będzie, zobaczymy. Trzymamy kciuki za Igora Sikorskiego, który pokazał się ze wspaniałej strony na Igrzyskach Paralimpijskich w Pjongczangu. Zdobył brązowy medal w narciarstwie alpejskim. No i wstrzymujemy oddechy, trzymamy kciuki i wierzymy, że stanie na podium również na tych Igrzyskach Paralimpijskich. Jest dużo jeszcze do zrobienia w rozwoju Igrzysk Paralimpijskich zimowych. Mamy świetnych reprezentantów na Igrzyskach Paralimpijskich letnich. Z Tokio przywieźliśmy 25 medali. Tyle sukcesów, tyle wspaniałych sportowych emocji. Jeśli chodzi o Igrzyska zimowe, to są dyscypliny rozwijające się, to są zawodnicy, którzy jeszcze mają trochę doświadczenia do zdobycia, ale ja głęboko wierzę, że niezależnie od tego, czy te medale tym razem będą, czy ich nie będzie, że wszyscy będziemy mieli mnóstwo wspaniałych emocji, wspaniałych wrażeń i okazji do tego, żeby kibicować naszym paralimpijczykom. Więc prawdę mówiąc, trzymam kciuki dla wszystkich.